Okej, testujemy sobie dzisiaj nową gierkę, zapraszam serdecznie, ona już wygląda mega fajnie, ale byłem toaletą i dostałem, słuchajcie, za swoje. No nic, bierzemy, wchodzimy do gry. Kurka, ładnie do, dopracowana gierka, dzięki za różę, tam ktoś mi wrzucił. Jesteśmy. <gasps> Patrzcie, ktoś jest naukowcem, o kruca. Czemu mnie tu znowu przerzuciło? Czy ja mogę tu press to charge? Mogę tu walczyć? Jezu, jak to jest głośno. Ja stąd idę, bo te ty, ci tytani są mega. Tytan mnie zniszczył? Kurde, nieźle. Ała! To jest za głośne. O, patrzcie, idziemy, sk- skubniemy tego tu. Ci się tam walczą ostro. Siema, Large. Jesteś mój. Bierzemy go. Gryziemy go. Jak się go gryzie? Na R? Dobra, ej, chyba go pokonałem. Co to jest? Ty, patrzcie, to jest naukowiec. A ja taki malutki. Co to za gra? To jest... A, już nie pamiętam nazwy. Wow. Ale powiem wam szczerze, że pod względem... Pod względem jakości ładnie są, ładnie zrobione są te postacie. Tak szczerze mówiąc. Jakościowo. Ale jest tu głośno jak nie wiem. Cześć Jacek. Dzięki za różę, miło mi. Wo, wos. Ta gra jest zepsuta, ale jest głośno, ona jest za głośna, słuchajcie. Jesus Christ. Uciekam od nich. Czy ta gra jest płatna? Nie, to jest darmowa gra na Roblox. Ale wygląda jak nie Robloxowa, nie? BAFTA w Skibidi Toilet? Nie, no test... No patrzcie, Skibidi Toilety wygrały teraz. Zwyciężamy. Widzieliście mnie? No gramy z widzami. Jak się ta gra nazywa? Czekajcie. Eee, jak to sprawdzić? Tu macie Ultimate Bathroom Battle. Dawaj, o nie, kamery! Ła! Pomocy! Spadła ode mnie. Ała, <laughs> zginąłem! No nie. Halo. Co to ma być? Nowy epizod wyjdzie między... Czekajcie, czy... Ej, ja odblokowałem nowe postacie. Dobra, będę tym. Dobra, jest odblokowana. Dobra, jestem teraz tym szarym. Odblokowałem nową postać, czy brązowym. Tego tu. Dawać go tu. Co? Gryź go! Gryź go! Dawaj! A! Bierz go! Gryź! G R zero. Ej, wygrałem z nim. O nie, ulepszony tytan kamera tam idzie. Jezus, idziemy na niego? Czemu tu jest tak mało skibidi? Jezu, co jest? Jakiś... No nie, o nie, o nie, trzeba stąd uciekać. Jestem z tobą w grze? Jesteś? Dobrze, dobrze. Uciekam, ja się tu... O nie. O nie, głośnik tu idzie. Jestem za słaby. Jezu, skąd oni mają tyle takie uzbrojenie?
Jasny gwint, czemu ich jest tu tylu? Gdzie są toalety, kiedy ich potrzeba? Jesus Christ, leci za mną! Nie! Zostaw mnie! Muszę się schować za ten dom, będę bez... Nie, nie będę bezpieczny. O nie, lecą po mnie. Dobra, uciekam. Siema, Alex. Jezus, czołg ktoś tu zrzucił na mnie. Jesus. A jak się tu strzela? Gdzie tu są jakieś umiejętności kolejne albo coś? O nie! O nie! Jasny gwint, czemu tu tyle kamer? Dobra, spadamy. Idę do mojego ziomka. Nie, chyba nie zdążę. Pomocy, pomocy! No, wyłączmy może tą muzyczkę. A ty do kogo strzelasz, kolego? Tam za tobą jest pełno przeciwników. Weź, że strzelaj do nich. A chyba, że strzela do nich. Ta gra jest zepsuta? Chyba tak. Tak mi się też wydaje. Od kiedy mam konto na TikToku? Od dawna. Pomóżcie mi, widzowie. Sytuacja jest napięta. Ja jestem zwykłym brązową toaletą zwykłą. Paweł, czemu nie chodzisz do szkoły? Co tu się dzieje? Ej, w ogóle zapomniałem coś zrobić. No i mnie wysadzili w kosmos. Tak się nie będę bawił z wami. Ej, no zginąłem. Gdzie ja jest? Czemu ja jestem w kosmosie? Co tu się dzieje? Ja w tej grze mam Skibidi Scientista? Naprawdę, hejterek? A ja, nie wiem, mam buga. Muszę postać zrestartować. Pomagasz G-Manem? Wbijajcie, musimy wygrać to. Dobra, toaleta. O, odblokowałem nową postać. A nie, nie odblokowałem. Aha, muszę zagrać czterdzieści pięć minut, żeby to odblokować. Jesus Christ, to trochę dużo. A, tu trzeba kupić. Ej, no co za... O, duża. Patrzcie, będziemy teraz dużą z toaletą. Cześć, Klakier. Okej, jestem teraz większy, dobra. Albo i nie. A nie, jestem tym większym. Jezu, co tu się dzieje? Pomocy! Okej, dobra, jedziemy z nimi, patrzcie. Pierwsza kamera, chodź tu. Chodź tu, ziomek. Dawaj go. Bij go. Chyba zginął. A bije go czy nie? Ej, no teraz dopiero. Dobra, zginął. Kam- Skibidi Toilet Rules. Jezu, jak to jest głośno, moje uszy. Cześć Piotruś, siema. Hashtag na czasie, no. Miło mi, Klakier, fajnie, że wbiłeś na Twitcha. Dziękuję za subskrypcję, bardzo mi miło. O Jezu. Jezus Maria, patrzcie, kto tu idzie. Dobra, ja się tu schowam. O nie, tu mnie nie dostaniecie. Pomocy. Ej, nie, przegrywamy, słuchajcie, my przegrywamy. Dobra, bigo. Bigo tu. Dziękuję za trzydzieści ró- róż. Jezu, dzięki wielkie. Bigo! Chyba go pokonamy, dawaj go. Dawaj go. Dobra, zginął. Jest, jest. Siema, Arthur Morgan.
Rick, dzięki za trzydzieści róż. Tak, znam Skibidi Toilet. Będziemy grali też, ale testujemy też inne gry. Dobra. Bić ich! Dawać ich! Oni są nasi. To jest teren z toalet. Przejmujemy tą bazę. Ała! Dobra, lecimy po tego. Tego musimy tu pokonać. Ja się nim zajmę. Kiedy coś z Soshibo? Nie wiem. Dawaj, dawaj. Nie pytaj, tylko wysyłaj, Piotruś. <laughs> Nie no, żartuję. Rób co chcesz. Bijcie tego tytana. Czemu on lata? Cześć wszystkim, siema, siema. No i został pokonany. To jest... Nie, on gdzieś tam poszedł. To jest teren Skibidi Toilet. Należy do nas. Ej, powiem wam szczerze, że no grafika tej gry jest bardzo ładna, ale mimo wszystko ta gra mega laguje i, i, i jest strasznie zepsuta, zbugowana. Dzięki a, Szejku za tego różę, dzięki. Także to jest ten minus tej gry. No ale cóż.